Jak miło Cię widzieć, cześć. U, mogę Cię dotknąć? Tak? Pięknie wyglądasz. Mhm. U. Aż mi się gorąco zrobiło, że przyszłaś w końcu. Nie mogłam się doczekać, aż przecież już tyle czasu. Mhm. Usiądź sobie, usiądź. Um, czy chcesz coś do picia? Jedzenie nie za bardzo. Mam co? Mm -mm. Jakoś tak ostatnio boli mnie brzuch. Mhm. Mm mm -hmm. Nie wiem. Nie wiem, może coś zjadłam. Nieświeżego. Mhm. Mm Nieważne. Dupicie coś? Jakieś herbatki, kawy. Nie? Na razie nie? Okej. Okay. Opowiadajcie co tam u ciebie. Dawno się nie widziałyśmy. No. Mm. Mm. Okej. Okay. Patrzcie mm. tak przyglądam, ale bardzo ładnie wyglądasz dzisiaj. Mm. No. Okej, okay. musisz mi opowiedzieć o tej sytuacji, tak? Czyli to dalej jest nierozwiązane, tak? Mm. Okej. Okay. nie mi Cię bierze, ale zawsze jak cierpisz. Hmm. Przestań, jestem Twoim najlepszym przyjaciółką przecież. Okej. Okay. Mm -hmm. hmm. Może zdejmiesz ten sweter. Masz taki golf. Wszystko jest w porządku? Nie jest Ci tu ciepło? Specjalnie ustawiłam termostat bardzo wysoko. Żeby nam było ciepło. Chcesz, to mogę Ci podać jakiś kocek, ale tutaj niepotrzebnie jest zakryte wszystko. Okej. Okay. Mogę może zaraz. Ok, No więc opowiadaj dalej. Ok, Wiesz, może dlatego tak wyszło, bo nie do końca do siebie pasujecie z tym facetem. Pomyślałaś o tym. Mhm. Mów, mów. Ja cię słucham cały czas. Muszę sobie przyczesać włosy, wiesz jak mam. Mogę Tobie też przyczysać jak chcesz zaraz. Okej. Okay. Mogę? Mhm. Troszkę ci przyczesać włosy. Się zdarza. Wiesz, że zawsze trzymam twoją stronę. Okej, mhm. jesteś pewna, że nie chcesz zmienić teraz tego golfu. Bodcisz się. Widzę po Twojej skórze, tutaj. Tu widzę kropelki. No, nope. okej. Okay. odciąć od tych ludzi. Ostatnio bardzo rzadko się widujemy. Już często to zmienić. No. A oprócz tego co tam jeszcze ciekawego u ciebie? Mhm. Zawsze byłam takim aktywnym słuchaczem. Nic się nie zmieniło. Zawsze byłam takim, jak naprawdę, zawsze byłam. Wydaje, ci się. Wydaje ci się, U mnie jest cały czas to samo. Byłam teraz na koncercie. I Poznałam w listę. Spędziliśmy troszkę czasu razem. No, całkiem miło, bo. Mogę cię następnym razem wziąć na jakiś koncert jak chcesz. O, musisz przestać. Być taki, taka bruteryjna. Jakbyś czas się zabawić. Dziś na przykład jest Halloween. Hmm? Noc. Noc, która może być nocą pełną wrażeń. No tak czy nie? Hmm? Więc jak coś możemy dziś razem wyskoczyć, dzisiaj troszkę cię podmaluję. No i super. Bardzo się cieszę. Troszkę ogarniemy Twoje włosy, bo one są w takim rozgardiazu. Myślę, że trzeba je troszeczkę tak przyczesać mocniej o tu. Już dobrze. Co co byś się chciała przebrać? Hmm. Muszę pomyśleć. Ja na pewno mam coś, co ci się spodoba. No. Będę cię troszeczkę pomalować, jeśli chodzi o powieki. Wiem, że nic nie masz, wiem, że masz już na twarzy coś, tak? Ale na powieki moglibyśmy coś nałożyć. Dochodź tutaj bliżej do mnie. A może tak być? Spójrz się na mnie. Bardzo ładnie wyglądasz już teraz, więc niczym się nie przejmuj. Na pewno będzie jeszcze pięknie jak Ci pomaluję. Myślę, że już mamy takie ciemne oko. Czujesz się leczem. Nie ma się czym stresować, od razu ci mówię. Jesteśmy tam razem, będziemy tam razem. Więc musisz mi zaufać. Okej, okay. dobrze. Z tym ten golf. Myślę, że nie jest ci potrzebny, Musisz już trochę strasznie na halloween. Hmm? Okay. Dobra, to się zrelaksuj. Wezmę taki cienki pędzelek i, i to porobię, okej? A kim w zeszłym roku? Bo nie pamiętam. Tak? O, to dziwne, że nie pamiętam rzeczywiście. Jakby w innym życiu było, serio okay. oh. też sobie to. Dam. Kiedy? Przed chwilką. Nie wiem, nie zwróciła się uwagi może po prostu. Nie wiem, bo nie patrzymy na siebie cały czas, tak? Hmm. Może tutaj coś... jakąś kropelkę krwi. Jak ja, dla niepoznaki. Hmm. Dobra, to potem gdzieś tam, dobra? Co taka też normalnie wyglądam? Przecież. Wydaje ci się, A, się zmęczyłam przez czas trwania tego makijażu. Mhm. No dobra. Pokaż mi jeszcze, co ja tu mogę zrobić. Ja już się teraz robię trochę głodna, wiesz? Tak, jestem troszkę głodna. Bieraj się 16? No, co z tego? Imprezy już się zaczynają na ten moment, przecież. chcesz trochę sama okarnąć w lusterku? Tam masz lusterku, możesz sama się okarnąć. Troszeczkę nie ma dla mnie problemu żadnego. Mhm. No to proszę, masz tam lusterko. Mm. Mm. Co ładnie? Ślina? O. Rzeczywiście poleciała mi ślinka troszkę. Ciekawe czemu. Po prostu nie jadłam dawno. Muszę się ogarnąć, bo jestem bardzo Okej. Okay. I co? Możemy się zbierać już? Pokaż mi, daj mi jeszcze te włosy. Trochę ci zrobię, mogę się tu zbliżyć do ciebie. Ja już jestem gotowa. Ja będę szła w różowe bluzce. Kośnia mogę się przebierać. Zresztą ja słabo spałam, jak widać. Yeah. <laughs> na ja tuim